Dzisiaj sołtys ze swoim 28 jedzie porządkować gałęzie na krosowisku. No i wiadomo, jak dbasz, tak masz. Trzeba smarować codziennie. Tutaj punkty do smarowania. Kiedyś to oliwiarkami polewali łożyska.
Tak, tam jest duży komplet oliwiarek takich. Każda maszyna rolnicza miała ten
Oliwiarkę.
oliwiarkę na wyposażeniu. A jeśli chodzi o ten rębak, to tu korzystając z sytuacji chciałbym podziękować Grzesiowi. Bardzo mój młodszy kolega, bardzo fajny. Trzeci rok z rzędu pożycza mi ten rębak, więc staram się dbać jako swój. Także Grzesiu, dziękuję bardzo, jesteś wielki. No, Grzesiu i spółka, bo Grzesiu ma jeszcze czterech braci, fajni chłopcy. Pięciu najprzystojniejszych facetów w okolicy. To są bracia Żochy.
I te 28 ciągnie tutaj ten rębak?
Nawet na średnich obrotach nie ma zbyt wielkiego wysiłku. Na takich średnich obrotach mieli, ten akurat rębak mieli do 8 cm, więc takie grube dość. Przyjdziesz tam na krosowisko, jak ja będę mielił i pokażesz, jak to pracuje. O, a przy okazji opowiem ci, co kiedyś robiono z takich gałązek.
Zrób sobie, tato, przerwę i opowiedz trochę, jak to dawniej było z takimi właśnie drzewkami, jak czyścili lasy, bo chyba wtedy nic się nie marnowało.
No właśnie, już mi sugerujesz odpowiedź. Tak, w lasach był naprawdę porządek. Ładnie było wyczyszczone, nawet drzewa były podgolone do wysokości 2 metrów, tak żeby można było po lesie chodzić. W lasach pasły się nawet krowy, zbierano jagody, naprawdę porządek był super w lesie, bo tak innego opału nie było oprócz drewna, więc, a u nas tu przynajmniej, u nas we wsi każdy ma swój las, mniej lub więcej, więc przygotowywał Zimą, już od późnej jesieni do wiosny przygotowywał drewno na przyszły sezon. Praca była bardzo ciężka, bo nie było pił spalinowych. To było, ja do dzisiaj pamiętam, jak piłowaliśmy drzewo z ojcem tą piłą twoja, moja, plecy bolały potwornie, zwłaszcza ścięcie dużego drewna taką piłą to olbrzymi wysiłek. Później obcinano tylko mniejsze, takie bardzo grubsze gałęzie, mniejsze wszystkie obcinano siekierami. O, stan siekier bardzo dbany, bo siekiery były naprawdę różne, ciesielskie, inne, do rąbania wiązek były lekkie, do cięcia gałęzi. Takie gałęzie, przypuśćmy jak te, to spokojnie cięło się siekierą. Specjalna siekiera ostra i cięło się je na ukos. Poprzecznie, o nawet takie. Poprzecznie siekierą nie da się uciąć takiego drewna, natomiast na ukos idzie to bardzo płynnie i takie skałki cięto siekierą. Później w latach, już koniec 60. lat i 70. lata, już był prąd elektryczny, więc takie gałęzie, tylko czyszczono te drobne, takie gałęzie wieziono do domu i cięto na krajzedze. Natomiast te drobne gałązki siekierą rąbano siekierą na takie, przypuśćmy, rąbano, nawet łamano niektóre, na takie długości mniej więcej 30 cm, 30-40 i wiązano w takie pęczki. Te pęczki nazywały się wiązki. Wiązkę wiązano pasem ze słomy, zakręcano, podkładano i to pełna ekologia, bo ten pas też się spaliło na koniec. Natomiast już w latach, koniec lat,
To gospodynie pewnie używały do palenia w kuchniach takie.
tak, te drobne głównie były używane do palenia w kuchni, tak zwanej angielce, natomiast grubsze to były do palenia w piecu, no tam w ścianówce tak zwanej. Kiedyś na wsi nie było bezrobocia, nie wiem jak w mieście, na wsi nie było bezrobocia, bo no, większy rolnik nie bardzo miał czas na to, żeby bawić się, zajmować się tymi drobnymi gałązkami. On miał przeważnie jakąś hodowlę, krowy i tak dalej, trzeba było sieczki narżnąć, więc miał i tak obowiązki, więc do rąbania tych wiązek wynajmowano takich ludzi, no powiedział, którzy mieli mniejszą gospodarkę albo tacy trochę bezrobotni, jacyś nawet chłoporobotnicy, czy też byli tacy ludzie, kiedyś nie było ośrodków pomocy społecznej, byli tacy ludzie nawet lekko upośledzeni, których też wynajmowano do tego, nie obawiano się, że rękę sobie utnie. I miał małą, lekką siekierkę, wiązał te wiązki,
Słomą zawijał.
zawijał słomą i do dzisiaj pamiętam, że w roku mniej więcej 65 brał złotówkę. Za jedną taką wiązkę brał złotówkę. No i wiesz, jak ktoś tam nie zależało na pieniądzach, tylko na tym, żeby zająć, pożytecznie spędzić czas, to robił tych wiązek przypuśćmy 10 czy 20 sobie przez dzień. Posiedział na pieńku, zapalił papierosa, bo papierosy były tanie, sporta.
Natomiast byli tacy, co robili na akord i potrafili 100 takich wiązek zrobić w ciągu jednego dnia, czyli na obecne pieniądze tak jakby stówę zarobił. To już było całkiem nieźle.
No to już dobra dniówka, no. Chociaż teraz ta stówa to już jest mniej warta niż kiedyś.
To już była... No ale wiesz, kiedyś tak, jeśli w przeliczeniu na alkohol, to ta stówa kiedyś było nic, bo alkohol był drogi. Wiesz, mógł sobie za tą stówę kupić, wiesz, pół litra i zagrychę. Natomiast jakby przeliczał na przykład na papierosy czy na jedzenie, to papierosów mógł dużo nakupić, bo 3,50 kosztowały papierosy.
No teraz 15.
No albo wąskotorówki złoty 75, czyli 10 papierosów w jednej paczce sportu. Złoty 75. Natomiast alkohol był drogi, dlatego no, podobnie jak i teraz radzono sobie z alkoholem jakoś tam, też nie powiem jak. <laughs> Albo powiem innym razem. Natomiast koniec lat 70. już pojawiły się spalinowe piły, z tym, że nie mógł je rolnik indywidualny kupić oficjalnie. Nie wiem, czy był taki przepis, zakaz, ale inna sprawa, że nie było w sprzedaży. No, w państwowych lasach były już piły, były już te polskie duże takie 290, to one były ciężkie, ale mocne i potrafiły ściąć nawet grube drzewo.
To tak jak z ciągnikami.
Więc
A ciekawe, czy to nie było tak jak z ciągnikami, że wyeksploatowane sprzedawali albo...
tak, dokładnie tak samo jak z ciągnikami. Ktoś tam miał znajomości w lasach państwowych i załatwił sobie wyeksploatowaną piłę, tą dużą polską piłę 290, która miała, no mówię, duża, była strasznie ciężka, nie miała na uchwycie amortyzatorów, że no, choroba wibracyjna <laughs> murowana. No ale za to były mocne i przynajmniej ścinały grube drzewa, to już była potworna ulga. Pojawiły się też, początek lat 80. pojawiło się dość dużo z prywatnego importu ze Związku Radzieckiego. Były drużby i Urale, to są duże piły takie, gdzie nie trzeba było się schylać. Stało się na stojący pionowo, przekładało się prowadnicę, tylko poziomo do ścinania drzew, pionowo do cięcia pieńków. O, zrębki. Czyścimy crossowisko. Te zrąbki przydadzą nam się na opał. No i do obsypania drzewek. To takie do ogródka, do zabiegów pielęgnacyjnych one się przydają. Ale w tej chwili to jest taka fanaberia. No, robię to dlatego, żeby wyczyścić crossowisko. A kiedyś, dawno temu, w lesie nic, tak jak wspomniałem, nic się nie marnowało. Mało, że czyszczono las no, na opał, to jeszcze grabiono, wziąłem grabie pokazać, grabie są z PRL-u też.
Zgrabiano ściółkę, z tym, że tylko i wyłącznie w lasach iglastych, głównie w sosnowym lesie, czystym lesie sosnowym, zagrabiano ściółkę, to się u nas popularnie nazywało sypy. No i właśnie te sypy służyły głównie do ocieplania kopców. W zimie, jak się składało ziemniaki w kopcach, okrywało się je słomą, ziemią, a na ziemię szły jeszcze sypy. I wtedy wiadomo, że te ziemniaki nie zmarzły. Ale drugie zastosowanie tych sypów to było też bardzo ważne do ocieplania domów. Domy, zwłaszcza stare domy budowane na kamieniach, nie miały podmurówkę i jak gdyby ciągnęło od spodu zimno. Więc robiło się przy tych domach tak zwane przyzby. Czyli obsypywało, wbijało się paliki, układało się takie no, podłużne gałązki, faszynę tak zwaną i zapychało się tymi sypami nawet do wysokości metra. Dom był ocieplony do tej wysokości naprawdę, że tak powiem, od spodu nic nie podwiało. A jeszcze wszystkiego nie powiedziałem. Gałązki, opał, ale ścinano też drzewa na budowę domów czy budynków inwentarskich. I jeśli chodzi o ścinanie tych takich grubych, dojrzałych drzew, no to procedura była podobna jak obecnie. Trzeba było w gminie wyrobić asygnatę tak zwaną, pozwolenie na ścięcie. W tej asygnacie był numer i wtedy przyjeżdżał leśniczy, który był taki specjalny od lasów prywatnych i po ścięciu drzewa ten sam numerek nabijał na pieńku i na klocku ściętym, na tym drzewie ściętym.
Czyli nie można było sobie tak ściąć drzewka, które się podoba.
Nie, można było na opał ścinać, jeżeli drzewo było suche, jakieś bardzo krzywe, takie no, w granicach zdrowego rozsądku. Te znaczenie drzew, odbijanie taką no, specjalnym takim numeratorem, ten numerator mam w stodole, to zrobisz zdjęcie, było do innych celów. Jeżeli wiozło się taki klocek do tartaku, milicjant mógł zatrzymać i sprawdzić, czy drewno nie jest kradzione. Trzeba by pokazać było kwit, tą asygnatę i on porównywał numer na asygnacie z numerem na tym klocku. No oczywiście przekręty też były, bo czasami ktoś miał lewy numerator albo dał łapówkę i leśniczy stuknął kilka drzew z tym samym numerem. No więc radzili sobie ludzie, żeby to poza tym, jak zawsze, poza tym mówię, suche czy jakieś tam krzywe, jeżeli się udało ściąć i pociąć, zawsze można było powiedzieć, że na opał.
Radzili sobie. Jak zawsze.
No w tej chwili jest chyba do 15 cm możliwość ścinania. No kiedyś nie było to tak szczegółowo określone, ale wiadomo było, że jeżeli było suche, chore lub jakieś bardzo, bardzo krzywe, można było ściąć na opał.
No w każdym razie lasy były wykorzystywane na maksa, głównie dlatego, że ludzi było dużo na wsi. W tej chwili nie ma ludzi do pracy. Lasów u nas jest prywatnych dużo, ale jak sam widziałeś, no w niektórych są dżungle. No. I tak, taki rolnik nic nie robi w tym lesie, totalne jest niektórzy w tej chwili, bo mają pieniądze, kupują sobie, ogrzewanie mają na gaz, przypuśćmy. W lesie jest totalny Saigon, a mimo wszystko nie bardzo pozwalają, żeby tam sobie, no, motorem pojeździć. Coś z naszej <laughs> branży. No. Na szczęście mam kilku takich zaprzyjaźnionych rolników, co wiedzą o tym, że jak się zruszy ściółkę w lesie lekko motorem, to później lepiej rośnie.